Wspiera nas OptiFinance, specjaliści od leasingów, kredytów i ubezpieczeń, Zabezpiecz Auto, skuteczne zabezpieczenia antykradzieżowe oraz Fanfaro, producent specjalistycznych olejów silnikowych, przekładniowych, rolniczych i przemysłowych, wyprodukowanych w oparciu o unikalną bazę estrową. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik. Ramówka wakacyjna będzie nieco skromniejsza niż do tej pory. Przez ostatnie miesiące, no praktycznie co tydzień udawało mi się wrzucać cztery nowe materiały każdego tygodnia. Wakacje muszę trochę odpocząć, będzie nieco skromniej, ale kontakt oczywiście będzie. Druga ważna rzecz, piętnaście procent rabatu na raporty generowane przez firmę AutoDNA. Jeżeli mają Państwo ochotę skorzystać z tej promocji, to serdecznie zapraszam. Link do oferty jest w opisie filmu. I przechodzimy do dzisiejszego programu Nowości i aktualności. A zacznę od sytuacji dość nietypowej, jednak zanim do niej przejdę, małe podprowadzenie. O ile spożywcze dyskonty się i owszem zauważają i bombardują reklamą porównawczą, tak w branży automotive tego typu zachowania są ostatnio rzadkością, przynajmniej u nas, w Polsce i w Europie. Każda z firm zachowuje daleko idącą powściągliwość. B M W nie porównuje się z Audi czy Mercedesem, a Citroën nie dogryza, powiedzmy, Toyocie. Z ostrożności? Zapewne tak, bo przecież każda tego typu akcja może się skończyć stratami, jeśli przeciwnik odpowie. W Stanach sytuacja wygląda nieco inaczej. Nie wiem jak dziś, dwadzieścia lat temu reklama porównawcza była normą i wskazywanie, że Ford jest o sto dolców tańszy niż Chrysler, a wzajemnym, kreatywnym zaczepkom Audi kontra B M W kibicowali wszyscy. Swoją wojenkę miał też Jaguar z Mercedesem, przezabawną, a ostatnim przykładem pozytywnej zaczepki było wynajęcie sobowtóra odchodzącego na emeryturę prezesa Daimlera i pożegnanie go z klasą przez B M W. Nie ma się co oszukiwać, każdy z powyższych przykładów zaliczył kilka okrążeń dookoła świata w mediach społecznościowych i dotarł do znacznie większej liczby widzów, entuzjastów motoryzacji niż kolejny jadący wzdłuż Adriatyku pojazd z banalnym hasłem reklamowym. A wspominam o tym wszystkim z ważnego powodu. Hyundai Ioniq pięć z literką N. Ma dwa silniki elektryczne, z przodu dwieście czterdzieści, z tyłu czterysta dziesięć koni, razem sześćset pięćdziesiąt. I jest to auto niższe, szersze i dłuższe niż zwykła piątka, a lista zmian jest bardzo długa i obejmuje choćby inną konstrukcję karoserii. N K przyspiesza do setki w trzy i cztery dziesiąte sekundy, ma symulowaną skrzynię biegów dwusprzęgłową, ośmiobiegową, symulowaną, czyli niemechaniczną, ale dającą podobne wrażenia. O wrażenia akustyczne również zadbano. Głośniki w kabinie, ale też dwa na zewnątrz, imitują silnik spalinowy, futurystyczne dźwięki z przyszłości albo silnik odrzutowy. A co najważniejsze, to podobno naprawdę nieźle jeździ, o czym niedługo będzie się okazja przekonać. I właśnie ta konstrukcja zrobiła wrażenie na szefie należącej do B M W dywizji M. Pierwsza elektryczna M K, prawdopodobnie z czterema silnikami elektrycznymi, pojawi się za dwa lub trzy lata. I tak jak Hyundai będzie miała imitację zmiany biegów, pojawi się też dźwięk z głośników. Podoba mi się to, jak myślą, powiedział o Hyundaiu szef M-ki. Kierowca musi dostawać jakąś informację zwrotną z samochodu.
Miło, prawda? Teraz dwie informacje nie mniej ciekawe. Pewien broker z Niemiec sprowadził na handel z Chin dwadzieścia dwa egzemplarze Volkswagena I D sześć. To niedostępny w Europie spory, elektryczny rzecz jasna S U V. Pełen legal, zapłacił cło, dokonał niezbędnych modyfikacji i uzyskał nawet homologację. I wystawił je do sprzedania. I pojawili się prawnicy Volkswagena z policją. Auta skonfiskowano, czy raczej zabezpieczono, bo Volkswagen wytoczył przedsiębiorcy proces i zażądał ich zniszczenia. Sprawa trafiła do sądu, który w pierwszej instancji przyznał koncernowi rację, argumentując, że to produkt Volkswagena i tylko on może decydować, na jakie rynki trafi. Auta trafią więc prawdopodobnie do stacji demontażu, a przedsiębiorca o polsko brzmiącym nazwisku Brudny zostanie ze słonym rachunkiem z parkingu depozytowego, a straty ocenia na dwa miliony euro. Że auta są w Chinach tańsze, to wiadomo. I D sześć kosztuje tam dwadzieścia sześć tysięcy euro, dużo mniej niż najmniejsze I D trzy w Niemczech, trzydzieści siedem tysięcy euro. Volkswagenowi chodzi więc o to, by odstraszyć ewentualnych naśladowców, w tym z Polski, Litwy czy Czech. Na Otomoto są dwa I D sześć sprowadzone z Chin z dopiskiem sprzedaż prywatna, a ich właściciele chyba mogą spać spokojnie, bo Polska to nie Niemcy. A skoro przy złomowaniu jesteśmy, dwa lata temu, jak pewnie Państwo pamiętają, wybuchł pożar na statku przewożącym prawie cztery tysiące aut. Były to Volkswageny, Porsche, Audi, Bentley i Lambo. A rok temu kolejny, na którym było trzy tysiące siedemset samochodów, między innymi dwieście sześćdziesiąt elektrycznych B M ek. Statek ugaszono i odholowano do portu, w którym rozładowano to, co zostało, a firma ubezpieczeniowa, która tę gigaszkodę likwidowała, wystawiła do sprzedania to, co do sprzedania się nadawało. Jednak o ile nadpalone lub nie, bo tylko część aut się spaliła, Audi i Mercedesy trafiły do stacji demontażu, tak dwieście sześćdziesiąt B M W kupiła hurtem firma z Rotterdamu. Podobno auta te nie ucierpiały w wyniku pożaru, były tylko brudne i jak nie trudno się domyślić, zaprotestowało B M W, które obawiało się utraty reputacji, gdyby potencjalnie uszkodzone samochody trafiły na rynek. Sprawa trafiła do sądu, auta zostały zajęte, a firma B M W teoretycznie miała je sprawdzić, ale przez pół roku tego nie zrobiła, bo doszła do wniosku, że to bez sensu, że auta na banku cierpiały. To nie sprzedamy ich w Europie, tylko gdzieś, gdzie standardy są niższe, zaproponowali handlarze, ale i ta propozycja chyba nie przypadnie B M W do gustu, a wyrok w sprawie zapadnie za dwa tygodnie, więc uszkodzone czy nie, auta prawdopodobnie trafią do stacji demontażu, a części prędzej czy później pojawią się na Allegro. Zostawmy auta elektryczne na moment. Jak pewnie Państwo pamiętają, dwa, trzy lata temu wszyscy, no prawie wszyscy, prześcigali się w deklaracjach, jak to zaraz przestaną produkować auta elektryczne. Ale rynek się nasycił, udział w rynku ustabilizował i okazało się, że jednak trzeba produkować tanie auta spalinowe, bo to ich klienci szukają w salonach. Skoda poinformowała właśnie, że przynajmniej do końca dekady będzie produkować Fabie, Kamiki i Scale, a Octavię, Superba i Kodiaka nawet dłużej. A według szefa czeskiej marki to, czy w roku dwa tysiące trzydziestym piątym faktycznie nowe auta spalinowe zostaną wycofane ze sprzedaży, zależy od preferencji klientów. Oby.
To, co teraz Państwo usłyszą, być może będą Państwo musieli przewinąć i przesłuchać jeszcze raz. Z całym szacunkiem, ale nieco to skomplikowane. Z piętnaście lat temu do sprzedaży trafiła pierwsza generacja Renault Koleosa. Auto nie było szczególnej urody, ale przyzwoicie jeździło i miało porządne silniki. Pierwszy Koleos był tak naprawdę południowo-koreańskim Samsungiem zbudowanym na platformie Nissana X-Traila. Druga generacja z dwa tysiące szesnastego roku była zdecydowanie ładniejsza, przynajmniej na zewnątrz, ale nie jeździło mi się tym przyjemnie, wręcz przeciwnie. I to też od spodu był Nissan X-Trail, tylko ten nowszy. Auto nie sprzedawało się zbyt dobrze i od roku nie jest już produkowane, to znaczy jest, ale chyba tylko w Korei. A niedługo pojawi się też Grand Koleos. I uwaga, jest to francuska kopia chińskiego auta zbudowanego na platformie Volvo. Jakim cudem? Renault ma spółkę z Geely, to ci od Volvo, i wzięli ich auto zbudowane na platformie modelu X C czterdzieści o nazwie Geely Xinglue i przyczepili swoje znaczki i będą to sprzedawać w Korei. Auto ma cztery metry i osiemdziesiąt centymetrów, ale nie występuje w wersji siedmiu, a jedynie pięcioosobowej. I choć platforma umożliwia napęd elektryczny, to Grand Koleś będzie hybrydą z silnikiem jeden pięć albo po prostu z silnikiem spalinowym z dwulitrową benzyną turbo. A skoro przy spalinowych autach jesteśmy, to dla wielu kwintesencją tego, co najlepsze, jest B M W M pięć. Najnowsza generacja piątki nie przepadła mi do gustu. Raz, że z tyłu wygląda jak nowa E-klasa, dwa, że jeździ w porównaniu z Mercedesem o klasę słabiej i nawet porządnych foteli, takich wielokonturowych, nie można do niej zamówić. Ale przed nami M-ka i w związku z tym ogromne oczekiwania. Poprzednia generacja z V osiem pod maską miała sześćset do sześciuset dwudziestu pięciu koni i ciut ponad tysiąc dziewięćset kilogramów ważyła. E sześćdziesiąt z lat dwa tysiące cztery do dwa tysiące dziesięć z V dziesięć pod maską pięćset dziesięć koni ważyła tysiąc osiemset kilogramów. A najnowsza generacja to hybryda. Nadal V osiem biturbo pod maską, cztery przecinek cztery litra, pięćset osiemdziesiąt pięć koni, plus dwieście z silnika elektrycznego i sześćdziesiąt siedem kilometrów na samym prądzie, bo tak to oczywiście hybryda plug-in. Osiągi są gorsze od wcześniejszej generacji, trzy i pół do setki kontra trzy trzy, trzy cztery, mimo że łączna moc to siedemset trzydzieści koni, sto więcej niż do tej pory. Jakim cudem? A wystarczy zerknąć w dane techniczne, by się domyślić. Poprzednia generacja ważyła tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt kilogramów, najnowsza dwa tysiące czterysta pięćdziesiąt.
Czyli waży więcej niż flagowa, jakby na to nie patrzeć, siódemka. Ale za to zużywa tylko niecałe dwa litry benzyny na sto kilometrów. Oczywiście tylko przez pierwsze sto kilometrów i oczywiście tylko według testów W L T P, co jest bardzo zabawne. To wszystko na dziś. Kłaniam się pięknie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.